Witam panowie ponownie. Mieliśmy już kilka filmów. Chłopaki mówiły o różnych ciekawych rzeczach. Pojawiła się medytacja, pojawiła się tradycyjna modlitwa, pojawiła się modlitwa Jezusa, to jak Jezus się modlił. Po tych takich konkretach przyszedł czas, żeby się troszeczkę cofnąć i spojrzeć na to z trochę szerszej perspektywy. To wszystko, o czym była mowa, te wszystkie bardzo ważne rzeczy składają się na jakąś większą całość, na to właśnie, na duchowość jako drogę. I dzisiaj chciałbym zacząć mówić o czymś, co nazwijmy sobie kodeks ruchu drogowego. To jest kilka bardzo ważnych tematów, które ja bardzo żałuję, że byłem za głupi, za leniwy, za arogancki, żeby posłuchać innych, żeby to usłyszeć odpowiednio wcześniej i po prostu zaoszczędziłbym sobie sporo kłopotów po drodze. Przynajmniej tak jak ja to widzę. To jest moja refleksja tutaj na ten temat. Kilka tematów, które chciałbym tutaj poruszyć. Cel duchowości w ogóle. Jaki jest cel życia duchowego? Drugi to jest, nazwijmy to guiding principles, pewne ogólne zasady poruszania się w tym życiu duchowym. Trzeci to jakieś takie podstawowe kroki, podstawowe kierunki. Czwarty temat to przewodnicy. I piąty temat to jest takie fajne, ładne słówko, które się nazywa oikos. Co to jest, to się kiedyś dowiecie. Czemu mówimy o duchowości jako drodze? Ogólnie, jeżeli przyjąć, cofnąć się bardzo, bardzo w tył, w naszej konwencji duchowej, w naszej religii, czyli no w chrześcijaństwie, było nie było, w katolicyzmie, na początku stoi Abraham. Wiadomo, było stworzenie, Bóg stworzył Adama i Ewę, jacyś patriarchowie byli, ale no nawet się mówi, że Abraham jest ojcem wiary. Jak poznajemy Abrahama? No poznajemy Abrahama w ten sposób, że Bóg kazał mu wyjść z rodzinnego miasta, z Haranu i udać się do ziemi obiecanej. Tak? Wyruszyć w drogę. I jak się czyta historię Abrahama, on właściwie cały czas jest w drodze, tak? Jest w Egipcie, później podróżuje z Lotem, później się gdzieś zatrzymuje przy dębach Mamre. No, ale ogólnie to jest człowiek, który był nomadem. Żydzi Starego Testamentu, przynajmniej do momentu zasiedlenia się w Palestynie, byli nomadami. Oni dali podwaliny pod naszą religię. Tak, duchowość jest pewną drogą. Kolejna bardzo ważna postać, Jakub, Izrael, tak? Ten, od którego w ogóle naród żydowski wziął swoje imię, Izrael.
To też był człowiek drogi, tak? No wszystkie ważne wydarzenia, może nie wszystkie ważne, ale wiele ważnych wydarzeń z jego życia wydarza się w drodze. Sen z drabiną Jakuba jest w drodze. Walka z aniołem jest w drodze, tak? To jest, pod koniec życia wędruje do Egiptu za chlebem, tak de facto, do swojego syna Józefa. A na pytanie faraona, ile ma lat, odpowiada: lat mojego pielgrzymowania. To jest niesamowity, piękny obraz, tak? Że życie jest pielgrzymką, życie jest pewną drogą. Nie jest pewnym z góry ukutym planem, który wykonujemy. Ono jest poruszaniem się naprzód. Jeżeli jest droga, to jest coś nieznanego. Nie jestem tego w stanie w 100% zaplanować. Znam kierunek, zmierzam w tym kierunku, ale jest wiele rzeczy niepoznanych, wiele rzeczy różnych. Kolejny obraz. Rdzeń sam religii żydowskiej, Pentateuch, Pięcioksiąg. Jest opis stworzenia oczywiście w Księdze Rodzaju, natomiast począwszy od Księgi Wyjścia, sama nazwa, nawet nazwa przecież, pozostałe cztery księgi to jest opis wyjścia z ziemi egipskiej, drogi do ziemi obiecanej. Oczywiście jest tam mnóstwo nakazów po drodze, Księga Świętości, Księga Kapłańska, natomiast to jest cały czas wydarza się w drodze. Ci ludzie są ludźmi drogi. Prorocy, jak chcieli napomnieć Izraelitów, jak chcieli im wytknąć pewne rzeczy, wspominali okres miodowy, a okres miodowy to był okres na pustyni, ten moment, kiedy oni szli. Nie kiedy osiedli już w Izraelu, obrośli w piórka, nabrali tłuszczu i zaczęli sobie pięknie i fajnie żyć. Oni byli cały czas w drodze. Cały czas w wyjściu ku temu nieznanemu, ku temu, co dalej. Kolejny obraz, kolejne bardzo ważne wydarzenie w historii Izraela, naszych przodków, powrót z wygnania babilońskiego. Znowuż droga, tak? No a chyba najwięcej mówiąca rzecz, tak de facto jak się popatrzymy na Jezusa, tak? Tego, który jest dla nas, jest naszym Bogiem, jest naszym Panem. On jest cały czas w drodze, tak? On jest cały czas w drodze do Jeruzalem. Cały czas jest, poszedł do Kafarnaum, poszedł do Betsaidy, popłynął tam, popłynął siam, tak? On nie ma, owszem, ma dom, tak? Mówi w pewnym, jest dom, gdzie pewne rzeczy się rozgrywają, natomiast większość rzeczy rozgrywa się cały czas w drodze. Dlatego no, trudno nie przyjąć, że życie duchowe tak de facto jest drogą, nie jest czymś zastanym, jest pewną pielgrzymką, pewnym poszukiwaniem, pewnym wykraczaniem naprzód, jest drogą. Gdyby przyjąć obraz niewzięty z chrześcijaństwa, nawet można powiedzieć daleko od chrześcijaństwa wzięty, bo wzięty z Nietzschego, który przecież napisał antychrześcijanina i który powiedział, że Bóg umarł. Nietzsche pięknie wyraża pytanie, kim jest człowiek? Człowiek jest liną rozpiętą pomiędzy człowiekiem, pomiędzy zwierzęciem, a nad człowiekiem. Człowiek jest drogą, człowiek jest mostem, człowiek jest przejściem. Pewna intuicja u myśliciela, który wcale nie był chrześcijański, bardzo głęboko połączona z tą wizją chrześcijańską, że tak de facto życie człowieka, życie duchowe jest cały czas pewnym wyruszeniem, pewnym pójściem naprzód, pewnym przejściem. I to, że tak rozumiemy życie duchowe, rzutuje na wszystkie inne elementy, na to wszystko, co będzie, o czym będę opowiadał potem.
Biorąc to wszystko pod uwagę, pamiętając o tym wszystkim, warto sobie przyjrzeć się samemu sobie i zadać sobie kilka pytań, tak? Czy ja tak de facto jestem człowiekiem drogi? Czy moje życie duchowe jest życiem poszukiwania, życiem odkrywania? Czy ja już znalazłem, jestem zadowolony i nie mam żadnych pytań, żadnych wątpliwości, bo ja już w ogóle jestem w raju? Czy moje życie duchowe wiąże się też z gotowością też do uznania własnego błędu, do uznania tego, że źle wybrałem kierunek, że być może trzeba coś zmienić. Kolejne ważne pytanie, jakimi zasadami się kieruję, krocząc tą drogą? Czy mam na tej drodze jakichś przewodników? Jeżeli tak, to jakich? Dlaczego takich przewodników wybrałem? Kto mi towarzyszy na tej drodze? I jak ja towarzyszę innym? Jaki cel sobie stawiam na tej drodze? Ku czemu ja tak de facto zdążam? Ponieważ odpowiedź na to pytanie jest odpowiedzią kluczową. To, jak sobie na to pytanie odpowiecie, zdeterminuje całe wasze życie duchowe i będzie to zupełnie różne życie, zależnie od tego, jaki cel sobie postawicie.